Siemanderko wszyscy, dzisiaj nagrywamy filmik o takim unboxingu Totally Tiny, takie jedzonka. Mam tutaj Pizza Party i Rise and Shine, czyli jakby takie śniadaniowe, a tu Pizza Party to raczej każdy wie, co to jest. I ja to kupiłam, ponieważ będę pewnie to używać do moich jakichś zabawek, do zabaw, szczególnie do LPS-ów. Może nagram jakiś filmik, na przykład restauracja, pizza, jakąś restaurację pizzy i może też nagram jakieś LPS śniadanie, albo rutyna jakaś taka, nie wiem, taka jakaś poranna, więc tak. Najpierw otworzymy Rise and Shine, ponieważ tego najbardziej nie mogę się doczekać. Są pancake'i, jajka, jakiś grape jelly, czyli jakiś taki, no dżem jakiś taki. Tosty tutaj z tym, nie z miodem, tylko z masłem i bekon. I tutaj mamy nóż, żeby posmarować to wszystko. Przepraszam. I jeszcze na dodatek będziemy mieć taki jakby syrop, taki nie, w sensie nie syrop, tylko jakby taki syrop klonowy, o, taki albo po prostu jakiś tam polewę na te naleśniki, pancake'i, na przykład jakiś syrop klonowy, albo jakaś czekolada, taka polewa czekoladowa. Widać na to, że chyba będziemy potrzebować do tego nożyczek. Chyba tak, bo chyba bez... Albo nie, poczekajcie. Albo jednak otworzymy! Patrzcie, już widać, co jest w środku. Pokaż, kotku, co masz w środku. Unboxing. Dobra, wyjmujemy to wszystko. Wyjęliśmy to wszystko. Patrzcie, mamy tutaj ten sos taki slajmowy. Mam nadzieję, że nie będzie się jakoś tak bardzo kleił. Na razie odkładamy te śmieci. Zaraz przejdziemy do jedzonek. Najpierw muszę te śmieci tutaj pochować. Patrzcie, tutaj mamy ten slime, tą polewę. Mamy tutaj taki nóż, żeby to posmarować wszystko. Tutaj mamy dwa takie tosty z masłem. I są nawet dosyć elastyczne, zobaczcie. Są elastyczne, tak jak prawdziwe tosty.
Mamy tutaj dwa takie jajka, te są dosyć elastyczne. Nie wiem, co to w ogóle jest, ale tu no, są takie normalne jajka. Jeszcze mamy tutaj, o nie, to są takie, to trzeba ten. Tu mamy taki dżem, da się go otworzyć? Chyba niestety nie, ale mamy taki fajny dżem, taki jako dodatek. Widzę, że tutaj mamy bekona. Pyszny, elastyczny bekon. Chyba to wszystko będzie takie elastyczne. Więc mamy tutaj bekon. A mamy dwa takie tutaj fajne pancake'i. I otwórzmy tego slajma takiego. I może na razie zostawmy go tutaj na tej tacy, bo możliwe, że będzie klejący. A może slajmy na końcu obejrzymy. I teraz otwieramy Pizza Party. Ten jest taki trochę bardziej chyba łatwy do otwarcia. Spróbujemy go jakoś otworzyć. Patrzcie, bo ta taśma to się tak łatwo odkleja. Tylko że tutaj może trochę nie widać, jak ja to otwieram, ale po prostu się trochę skupiam nad otwieraniem tego, dlatego może tak nie do końca widać, jak ja otwieram. Mam nadzieję, że widzicie. A i w ogóle jeszcze nie przedstawiłam, co jest w środku, ale to zaraz wam pokażę, jak odpakuję to. Odpakujemy. Unboxing. O Jezu, wszystko mi wyleciało. Dobra. Poczekajcie, o nie, wszystko mi spadło. Poczekajcie wszyscy, już wszystko kładę. Tu mamy ten taki slime dodatkowy, który pewnie będzie... A nie, to nie jest od tego chyba. Nawet. Sorka wszyscy. To chyba nawet nie jest od tego, ale mi tu wszystko się porozwalało i teraz nie wiem, gdzie co jest. Czekaj, a gdzie jest ten drugi slime? Mam tylko jeden tutaj slime. Gdzie jest drugi? Czekajcie wszyscy, zaraz wszystko znajdę. A wszyscy nie martwcie się, bo ja zapomniałam tego slime'a w ogóle wyjąć, bo ten slime nawet nie chciał się wyjąć. I spokojnie wszystko jest, nic się nie zgubiło. Tu mam te dwa slimy, które na końcu odpakowuję. Najpierw zacznijmy oczywiście od pizzy. Tu mamy taki jeden kawałek i tu mamy taką całą i możemy to oczywiście połączyć, żeby było jedna cała pizza. Tutaj mamy taki sos pomidorowy. Mamy tutaj takie coś, żeby można było jedną pizzę sobie wziąć. Tak, żeby było łatwiej. O, mamy też sobie pizzę taką.
I teraz mamy taką sodę. Potem mamy taki jakby chleb. Mam taki jakby chlebek. Tutaj taki dobry. I tak, to chyba ogólnie wszystko. A, jeszcze tutaj jest opakowanie od pizzy. Pewnie nagram jakieś zamówienie pizzy albo coś. I teraz czas na otwieranie slime'ów. Zobaczymy, jak wyglądają i jakie będą w dotyku. Nie wiem, czy nie będę potrzebowała do tego nożyczek, więc zaraz do Was wrócę. Wszyscy już wróciłam, mam swoje nożyczki i możemy teraz odpakować. Tutaj też szlamiki i takie sosy. Zobaczymy, jaki tutaj będzie. Czy to jest pomidorowy? Zobaczcie. Myślałam, że to będzie taki jak na obrazku, że będzie taki musztardowy. Bo to jest chyba do keczupu. To pewnie w tamtym do tego, do tej zestaw z naleśnikami i pancake'ami, to pewnie będzie fioletowy, ponieważ tu mamy taki fioletowy. A skoro ten sos keczupowy jest czerwony, to i też to jest czerwone. Czekaj, może przetnijmy tak. Tak o. Żeby było trochę łatwiej nam wyjąć ten cały szlamik. Coś się trochę tego nie widać, ale ogólnie się trochę skupiam nad otwieraniem tego. Więc dlatego może trochę nie widać, jak ja to otwieram. To jest nie taki obślizgły, jak ja myślałam, że będzie. Myślałam, że to będzie taki obślizgły slime. O Jezu. Taki trochę ciężki do wyjęcia. Nie wiem, ogólnie nie wiem, czy jest taki fajny, jaki myślałam, że będzie. Bo jakby był taki obślizgły, to bym mogła normalnie go tak jakby posmarować tą całą pizzę, a tak on będzie tylko tu leżał. No nie wiem, nie podoba mi się ogólnie ten slime, bo mi się wydaje, że jakby był taki bardziej obślizgły, na przykład tak jak ten, to bym mogła go ładniej rozsmarować i by naprawdę wyglądało realistycznie. Ale tak to tylko jest taki twardy dosyć. Nie można nic z nim zrobić. Ten kolejny pewnie też. Znaczy może użyję na przykład do czegoś, albo nie wiem, sama nie wiem, może to wyrzucę, bo to jest trochę też niepotrzebne ogólnie moim zdaniem.
Bo skoro nie jest jakieś takie obślizgłe i takie fajne, no to nie ma trochę sensu ogólnie, bo wtedy nie mogę tego posmarować. Nie mogę tego posmarować, bo to bardzo ciężko jakby się zrywa. I nie mogę tego normalnie posmarować, dlatego będzie leżeć w jednym miejscu. No moja opinia na te slajmy to takie średnie. One nie są takie jak slajmy. Znaczy, no fajnie, że normalnie są jakby takie, ale moim zdaniem są trochę też ogólnie za twarde jakby ten, bo jakby były takie obślizgłe i mogły się rozciągać, to chyba wtedy by było trochę ogólnie lepiej. A wtedy by mogła bardziej je jakby rozwinąć i nawet one się nie kleją tak bardzo, co moim zdaniem jest trochę niepotrzebne, więc ja je chyba wyrzucę ogólnie. Skoro one nie są takie do zabawy, to ja je chyba ogólnie wyrzucę. Znaczy wiem, że no ja nie lubię jakby wyrzucać zabawek i tak dalej, ale chyba to wyrzucę, bo to są slajmy takie, no patrzcie, no nawet nie są przydatne do niczego. One nawet się nie kleją, więc na 100% nie rozciągną się. Więc zamiast tych to może po prostu użyję takie slajmy, które naprawdę są fajne i się rozciągają. Te, które nagrałam na odcinku, tak, ASMR ze slajmami, to po prostu użyję te z Play-Doh, te tutaj, bo te są naprawdę trochę bezużyteczne, bo one się nawet nie kleją i nawet nie będą totalnie potrzebne. A slajmy, no to takie niepotrzebne, to nie szkoda mi wyrzucać, więc po prostu dajcie znać, jak wam się podobało to i nie chcę przedłużać, więc pa. Więc jakby coś, to może będą trochę inne te jakby te polewy na te to i na te tosty, na pizzę i na te tosty, ponieważ te slajmy są totalnie bezużyteczne. I no tak, no ja rozumiem, że ci, którzy to produkują, nie chcą, żeby dzieci się kleiły albo żeby zabawki się kleiły. No ale to się też ogólnie zawsze da zmyć, więc moim zdaniem to trochę bez sensu ogólnie. Więc po prostu na jakby tą polewę, tą fioletową, to użyję albo to, albo to, ale raczej to, ponieważ to jest trochę ciemniejsze, a na ketchup to po prostu użyję tą. Więc jeśli będą wyglądać trochę inaczej, to przez to, że ja będę używać innych slime'ów, bo są trochę bezużyteczne ogólnie. No dajcie znać, jak sądzicie o tych rzeczach. Mi się wydaje, że są bardzo fajne i nawet są normalnie jakby takie gumowe, które też są nawet fajne. Więc po prostu dajcie znać, dajcie swoją opinię. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten filmik i żeby nie przedłużać, to już kończę.